Nie chcę gulaszu, nie chcę kebaba, ja chcę Cheetos mac and cheese. Dzisiejszym sponsorem mojego obiadu jest mój chłopak. Dał mi to w szkole. Mówił, że to jest dobre, ale nie wiem, zobaczymy. Mac and cheese. Jestem ciekawa, czy to jest lepsze niż obiady mojej macochy. Rozpuszczamy dwie łyżki masła. Wodę solimy i czekamy, aż się zagotuje. Wtedy dodajemy makaron. Woda się gotuje, więc wsypujemy makaron. Odcedzamy teraz makaron. Ej, uważaj, moje loki! Makaron ląduje na patelni. Dolewamy do tego jeden kielich mleka. Mało, mało, jeszcze jeden! Saszeta wlatuje do makaronu. Dobra, próbujmy. Mmm, serio, dobre, takie cheetosowe i mega serowe. <gasps> To jest